Siema, witam w kolejnym odcinku z Mortal Kombat 11. Ostatnio skończyłem fabułę, w sumie to ten dodatek do fabuły. Jak nie widzieliście, oczywiście zapraszam do poprzedniego odcinka. A dzisiaj, tak jak mówiłem ostatnio, będziemy grać w wieżę z postaciami, żeby porobić jakieś fatality czy coś, bo w sumie w fabule się nie dało. I tutaj są wszystkie postacie i możecie pisać w komentarzu albo na czacie, które postacie byście chcieli zobaczyć. Fatality i tak dalej. Możecie tam na dole pisać albo na czacie, a ja będę brał po prostu te najciekawsze postacie albo te, których ich jeszcze nie było. Na przykład jest tutaj Joker, tu jest Robocop, to wszystko są postacie z dodatku. Terminator jest jeszcze. Fujinem grałem, ale mogę Fatality u niego porobić. Ja bym zaczął od początku. Shang Tsung na razie. Ostatnio w sumie był, ale Fatality u niego nie było.
Ding dong.
No i weźmiemy normalny. Porobimy jakieś Fatality. Oczywiście ja będę grał postaciami, które napiszecie w komentarzu, więc możecie pisać. Tak będzie jedna postać na jeden odcinek. Takie krótkie filmiki. Mogę robić dwie postacie, jeśli będziecie mieli dużo pomysłów.
Been following me, sorcerer?
You have the soul of a champion.
Clear eyes, hard fists, can't lose.
Shang Tsung to taki arcymag. Ostatnio nim grałem, ale polubiłem go. No tutaj będzie trochę trudniej. O fuck, ale dostaję po ryju. No w fabule było trochę łatwiej.
You underestimate. Round two. Fight!
A w sumie jak jest trudniej, to większe wyzwanie, nawet ciekawiej może być. Czyżby perfekcyjnie? Perfekcyjnie. Dobra. O, jeszcze duszę się wciągnęło. Zrobimy fatality.
Ktoś narzekał ostatnio, że nie było krwawo.
Fatality. Shang Tsung wins. Flawless victory.
Jeszcze doskonały. Dobra, jakieś nagrody wleciały, to sobie pominiemy i lecimy kolejna walka. Na koniec oczywiście będzie walka z Kroniką. Nie wiem, czy mi się znowu uda za pierwszym razem, bo tutaj w ogóle było widać, że jest trochę trudniej, chociaż nie wiem czemu. Cały czas mam ten sam poziom trudności.
Now I avenge the great Kung Lao.
His greatest legacy was failure.
His greatest legacy is me.
Round 1. Fight!
Dobra, może się uda zabrać. O, udało się. Tak się gra Kung Lao. Jak mu HP zabrałem całe prawie. No i elo. Tak się gra Shang Tsungiem.
Appearances are. Round 2. Fight!
Jak na razie perfekcyjnie wychodzi. Dobra, nie będzie już perfekcyjnie.
Finish him.
To zrobimy teraz coś innego. Taki bonus.
Friendship. Shang Tsung wins.
Friendship też jest spoko. Ale friendship dostałem z tym dodatkiem. Tego wcześniej w ogóle nie było i każda postać ma inny friendship, więc będę robił. Terra Noob. Fajna nazwa na postać, Noob.
Take your place in the Netherrealm. I would rather raise Onaga. That would be most unwise. Round 1. Fight.
I jeszcze nowa mapa jest. Tej mapy też nie było.
Fuck, już miałem mu duszę zabrać. Ta arena się jeszcze zmienia, to jest fajne.
Round two. Fight!
To są w ogóle chyba mapy z jakiejś pierwszej części Mortal Kombat. Ja to wezmę. Za długo nie pograłem tym noobem. W sumie, bo to noob, nie biorę jego postaci. Albo niech będzie.
Finish him!
Dobra, kolejne fatality. Wow.
Fatality. Shang Tsung wins.
To chyba było ciekawsze od tamtego. No dobra, możecie pisać w komentarzu, które fatality dla was lepsze.
What can you offer me, Shang Tsung?
Well, influence whatever you desire.
I want your souls.
Round one. Fight!
Dobra, tym za dużo nie grałem. I chyba nawet nie zagram. Wytyfy, co tu się dzieje? Będę musiał jeszcze raz zabrać duszę. Ciekawe, czy tak się da. No i elo, robimy Fatal Blow.
Round two. Fight!
W ogóle za skończenie tego dodatku udało się zdobyć skina do Shang Tsunga. Dlatego mam ten sam wygląd. O fuck, na koniec. Mamy drugi raz ten sam Fatal Blow. Ej, no duszę mi zabrało.
Finisher.
No dobra, to już były w sumie wszystkie Fatality. Teraz najgorsze. Tu dopiero będzie magia.
I have been expecting you. Your life, your name, they will be wiped from history. Come, it is time to die.
Round one. Fight!
Wytyfy, czemu to się ciągle tepa? Dobra, jeszcze nie jest tak źle. O nie! Co ona przyzwała? Jedna z postaci, którymi będę grał.
I find this amusing.
Dobra, zmiana mapy. Ja nie mogę jej chyba duszy zabrać. Nie, nie mogę, fuck. Ja bym chciał jej duszę zabrać. Na nią żadne chwyty w ogóle nie działają. Przynajmniej szybko zdrowie traci. Dobra, dawaj. Chyba mam wyrównanie. Mamy podobnie HP.
No, czemu ona się ciągle tepa? Fatal Blow oczywiście na nią nie działa. No i elo, za pierwszym razem. Jest korona. I Fatality. Zakończenie z Shang Tsungiem. W sumie to drugie.
Kronika's power overwhelmed me, such that I would have been driven mad had I not spent centuries mastering the dark powers beyond the grasp of ordinary mortals. Now, I am the master of time and fate. But Kronika's fall proves that even titans can be defeated. Though my new power lets me roam infinite timelines and feast upon the souls of billions, I am vulnerable. To survive, I must return to the shadows, avoid confrontation, and work my will through the hands of others. More specifically, through the hands of my fellow titans. These monstrous beings are plied easily by appealing to their greed, vanity, and fear. Through them, every soul in eternity bends to my influence. In my new era, morality will be exposed as the illusion it is. The cunning will prosper, while the good suffer. This is the word of Shang Tsung. Have a nice day.
No dobra, nawet spoko zakończenie. Oczywiście jutro odcinek z kolejną postacią. Będzie to pewnie Shao Kahn, ale możecie pisać oczywiście w komentarzu, jakie postacie chcecie zobaczyć. U kogo Fatality zrobić i u kogo Friendship. No i oczywiście zostawcie na dole łapkę w górę i dajcie suba, jak się odcinek podobał. I do jutra. Siema.